Witam wszystkich z tej strony Cryzys trzy. Rozpoczynamy rozdziewiczanie gry Garfield Kart. Oczywiście na samym wstępie gra no, pff, maksymalną rozdzielczość jakąś obsługuje, no to jest jak widać. Tutaj mamy jakiś kalendarzyk. Mało interesujące tutaj sklep. Możemy sobie... O, nie głupie. O, nie głupie. Spoiler. Na początku możemy grać tylko dwoma ludzikami, Garfieldem i Johnem. WoW Mobile, jakieś Kissy Card, Formuła Z. Zobaczymy, zrobimy może jeden wyścig, zobaczymy. Dobra, co tu jest? Sticki, sticker, jakieś puzzle. Yy, ustawienia co siedzi. Ustawienia siedzi language. Francuski czy włoski? Nie odróżniam tych flag jednej, tej i tej. Nie, to jest Francja, to są Włochy, dobra. Yy, francuski, angielski, niemiecki, Hiszpania? Chyba tak. I włoski. Nie ma. W zakładce Volume mamy tylko sterowanie główną głośnością, nie mamy sterowania zakładką, przypuśćmy equalizer, equalizerem, nie, nie equalizerem, tylko głośnością dźwięku silnika, a głośnością ogólną gry. Dobra, tak więc ja sobie wpiszę jeszcze, jak to się pisało, ten moją ksywę. Kryzys. O, nie mogę trójki wpisać, już jest źle. Mamy Single Race, Grand Prix i Time Trial. O, mamy jeszcze online i local. No to weźmiemy sobie Single Race. Za pięćdziesiąt. Dobra, przejdziemy to pierwsze. Zobaczymy, jakie jest sterowanie. Aha, mogę sobie już wybrać. No to ja chcę Garfieldem. Z zielonym tym. Bez kasku. To nie wiem po co, ale kupiłem. Go. No i zobaczymy, jak to tutaj będzie się grać. Oczywiście gra chodzi na D X-ie. Dziewiątce. Dobrze. A. Cats in the Hood. No.
A. Wcześniej mnie nie mogło puścić. Sterowanie jest standardowe. Czyli lewo, prawo, lewo, prawo. I te. I czym to? A, prawym clear, prawym altem. No tego mi nie powiedzieli na samouczku. Dobra. A, zamiana miejsca była. Spacją jest y, sterowanie jest to oczywiście tym. Jak to się nazywa? Strzałkami. O, będę ostatni. A, jeszcze trzy okrążenia. No spoko. Co to tak wolno jedzie? Jest gorsze od... Spadać. Ja muszę być pierwszy. Ja już nie lubię tej gry. Jest taka troszeczkę monotonna, jak ja widzę. Ale jak te wyścigówki, to jest takie bardziej arkadówka, no to zre... To nie ma co liczyć na super ekstra wyniki. No U F O leciało. No coś takiego jak dosłownie... Dosłownie to jest istna podróbka sprężyna. Po co mi sprężyna? Co ona mi daje? <clears throat> No, nie zabrałem tego cukierka. O, bomba! O Jezus, co to było? Grafika oczywiście nie powala, wszystko jest kwadratowe. Jak w Minecrafcie. Żeby nie było. Jakaś mysza mnie goni. E, drugie miejsce, nie jest tak źle. Nudne to będzie, coś czuję, ba. Ej, ten samochód jeździ, jakby chciała nie mógł, skręca jeszcze gorzej. Jeszcze się wywalił głupek. A, muszę tu kliknąć. Sześć punktów. Dobra, wyjdziemy z tego, zobaczymy na innej planszy, jak to się porusza. Zobaczymy na tej.
To jest tylko ozdoba. Pojadę czerwonym. Ja grzeję cały czas pełną P T. No to nie wszystkie postacie. O Jezus. Są z Garfielda, jak ja widzę. Co to jedzie przede mną? Jakaś wróżka, czy co? O Jezus, co ja żem odwalił. Siup. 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 Po liliach wodnych. No nie, no to już lekka przesada. Co to było? Ten bez trzymanki jedzie głupek jeden. Jezus. Jakieś tunele aerodynamiczne. Coś piszczy. No w końcu. Poduszka? Nie wiem, co mi dała ta poduszka. A, wszyscy usnęli. No to to samo, co w tym dawał wycel. Cium, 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 cium. Ja sobie pojadę tędy. Ciup. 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 Monotonne to. O Jezu, trzy dni później. Chamsko spać chcę. No, pierwszy byłem. <laughs> Przez sekund trzy. Ja zaraz po, ty, po tym kończę tą grę, bo zanudzę was. No. Nie wtrafiłem. Będę miał to samo co ja. Nie no, gra to jest bardziej dla dzieci, jak ja widzę. Mnie to takie coś nie rajcuje, chyba że... Kogo zawsze te ufolutki ścigają? A one się wcześniej ustawiają i one wszystkich ścigają. Rozumiem. Ja zawsze się wchrzani jakiś głupek.
Jaka walka! Czemu tak zwolnił? Chyba Pluto mnie dogania. Pies. Tego pikundlu. Zaraz ci dojadę. Pojaw się, pojaw. O, folutki dostałem przy mecie. I będę ostatni. No, przedostatni. Dobra, ta gra jest dla mnie za nudna. Co? Zawsze coś muszę kliknąć. Ostatni punkt psy. Dobra, bierzemy Quit Race. I to by było na tyle z rozdziewiczenia Garfield Kart. Gra jest po prostu dla ludzi starszych nudna. Tak dla mnie jest niedopracowana, bo można tylko zmieniać tutaj, o. Jak widzicie, nie ma sound, coś tam, coś tam, czy tam silniczek, engine, coś tam. Nie ma polskiego. Zakupy tutaj mało dają. Jakieś kalendarzyki. Ta gra jest bardziej dla dzieci. Czy jakieś puzzle. Nudne w ciul. To by było na tyle. Kończę z tym gównem.